Witam wszystkich, Mako z tej strony. Chciałbym zaprosić Was na filmik z podsumowania szkiełek, wazonów, cukiernic z ostatniego czasu, które mam pod okiem, ponieważ większość jest na magazynach i nie ma do tego tak za bardzo dostępu, nawet ręki, jak i oka. Dlatego podsumujemy sobie to, co mamy pod okiem, czyli konika, to co najbardziej poszukuję, czyli szkła PRL-u, wazonów, cukiernic ogólnie. No dlatego troszkę się tego uzbierało i uznałem, że są już wszystkie kolory, także można nawet żółty, czerwony, zielony, niebieski, także można zrobić podsumowanie. Zapraszam Was, polecimy od lewej do prawej. No i co? Taki piękny wazonik. On wpadł na, pamiętam, depozycie w centrum. Piękne takie zdobienia, takie kwiaty ma z liśćmi. Wpadł na depozycie w centrum. Masywny. Taki wazonik poglądowo. O, zdążyły się już trochę zabrudzić te wazony, wam powiem. Wszystko trzeba konserwować. Taki wazonik to mam tego rodzaju bardzo dużo, bardzo dużo form. Tych takich przezroczystych brązowych. Co to są hortensja, tak? Dobrze mówię? Musicie mi przypomnieć. Piszcie w komentarzach teraz, co to są za projektanci. Ale poglądowo taki, żeby wam pokazać z tej serii, bo dużo tych szklanek jest z tego, wiecie, z tego zestawu takiego, no nie? Piękny, taka kobaltowa cukiernica. Piszcie, co to jest, jaki projektant. Ząbkowice, tak? Fajna taka. Zobaczcie. Zajrzymy do środka. Od dołu. I następny przedmiot. Jak kobalt, to kobalt, no nie? Pamiętacie? Też z tymi zdobieniami ostatniego odcinka. Ta cukiernica też razem ją. Ale nie pamiętam kiedy. Przypomnijcie mi, kiedy ona była, bo już zapomniałem, w którym to odcinku. To taki wazonik. Też fajny. Dalej lecimy. Ten już taki średniawy. Piszcie, co są za projektanci. Fajny, ten miodowy kolor to ja uwielbiam. Na spodzie. Także takie wazoniszcze jest jeszcze. To chyba z wami, tak? To znalazłem. Ta fajna cukiernica. O, tych cukiernic jeszcze biała jest. Pamiętacie, białą już gdzieś jest na magazynie. Także sumujemy tylko to, co jest pod okiem. I piszcie w komentarzach. Fajna taka. Jedna z tych większych. Jaki jest producent, jaki jest projektant. To razem znaleźliśmy. To już było, pamiętacie, wyczyszczone. Zdążyło się pobrudzić, ale fajny strzał.
Taka cukiernica. Pamiętam, to ta pani, co mi ten obiecała depozyt, a jednak musiałem sam grzebać, żeby to wynaleźć. Pamiętam, pamiętam. To było w tym depozycie z tym, pamiętam, w centrum miasta. Tu was jeszcze nie było na świecie, dzieci moje. <laughs> Jak śmietnikowy artysta tam biegał. Także taki fajny wazonik. Ciekawy bardzo. Dalej, dalej. Dalej mamy Murano chyba, ale wy musicie powiedzieć, co to jest za ból. A nie, to jest ten, no kurde, już mów mi. Sękacz, tak, sękacz. Sękacza mamy też takiego pięknego. Także takie, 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 takie na razie już były w prezentacji. I lecimy dalej. Dalej jest ten miodowy. On nie ma tutaj uszu, ale go wziąłem. Znaczy miodowy, wiśniowy, ale jest piękny, bo ma ten takie szklane tutaj w środku ten. Musicie napisać, co to jest za projektant. Ta piękna cukierniczka, to pamiętam z ostatnich odcinków. Też fajniutka. Sami zobaczcie. Także kolekcja się powiększa, kolekcja się powiększa nasza tych szkieł. I oby była coraz większa. Taki wazonik, ale miodzik jest na samym dnie, mój ulubiony miodzik, jak miś bym go normalnie. <laughs> Piękny miodzik. Taki wazonik. Dalej taki wazonik. To w tym depozycie było w centrum. To było w depozycie w centrum. Fajny to był depozyt, pamiętam te czasy, kurczę, ale się wtedy, kurde, to było... Pani wtedy przyszła i powiedziała, jeju, ja to wyrzuciłam. A mi się... I bardzo była zadowolona, że komuś to się może przydać. Dalej mamy ten, pamiętacie? Wiśniaczek piękny. Razem go znaleźliśmy. Dziękuję wam wszystkim. Bez was bym naprawdę tego nie znalazł, bym nie miał tyle motywacji. Piękności. Piękności. Nie wiem, czy pokazywałem ten też był w depozycie. Ten był też w depozycie, ludziska. Piękna wiśnia. Piszcie projektant, jaki to projektant. Ładny, piękny wazonik w świetnych stanach dosłownie, z tymi uszami jeszcze normalnie. Z tymi uszami, jak wygląda plastikowo, ale to jest takie szkło białe, słuchajcie, fajne. Świetny, świetny, naprawdę. Ten mi się podoba, chyba jeden z moich faworytów, wam powiem, to jest. Jeden z moich faworytów wazonowych.
Następny wazonik to jest taki wazonik. Ten też jest fajny, miodzio, miodzio dla misia. Tak, miodzio dla misia. Taka większy, trochę taki już wyższy, prawda? O, tu wszystko sobie jeszcze zobaczymy. No tak. Patrzcie, ile tych wazonów. Dalej, ten ostatni nasz. To tak mówił kolega Huta Alicja. Też się bym z tym zgodził. Huta Alicja. Huta Alicja, taki wazonik. Ten to jest jakiś dobry wariat, powiem wam. Kolor miodziowy. No. Kolor zielony, także fajny zielony w kolekcji nasz. Piszcie w komentarzach, co to jest za projektant na tych uszach. Pamiętacie, białego znalazłem takiego. Drozd! Drozd! Nie, to Drozd czy co? Trzewik. Henryka Trzewik Drozd. Henia, tak? No i taki był jeszcze wazonik w tym depozycie. To nie jest jednak szklany, ale chciałem go wam pokazać, bo ciekawą sygnaturę ma. W czy M? Nie wiem. Ale był taki w tym depozyciku. Piękny. I na sam koniec zrobimy tego naszego ostatniego. Tak miało być. Tak miało być. Piękna wiśnia, piękna czereśnia. Piękny wulkan. Wulkanu jeszcze nie miałem takiego w kolekcji, ale słyszałem, że są takie wulkany, także spoko mieć go w kolekcji. No i fajniutki, fajniutki. Także taka nasza kolekcja jest. Dzięki za podsumowanko. Dzięki za motywację, żeby to wszystko znaleźć. Wszystkim życzę dużo zdrowia, wspaniałego wtorku. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrowionka, chłopaki, dziewczyny. Cześć.